Serwus Ferajna, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w tym lekko opóźnionym materiale, który jest podsumowaniem Pyrkonu 2017. Zanim przejdę do opowiadania o samej imprezie, muszę was uprzedzić. Pod koniec materiału stawiam wam pytanie, co chcecie zobaczyć w następnym odcinku. Także oglądajcie bardzo uważnie do końca, bowiem to od was zależy, co będzie w środę. Pierwszy raz wybrałem się na tę imprezę i muszę wam już teraz powiedzieć, że zupełnie tego nie żałuję. Impreza jest fenomenalna, ale pozwólcie, że opowiem wam wszystko po kolei. Pierwszego dnia przyjechaliśmy, dotarliśmy razem z Pawłem Just Shovem z Twittera do naszego hotelu w Poznaniu. Jadąc tam uznaliśmy, że musimy pograć na Switchu. I to, co zobaczyliśmy w środku, trochę pokrzyżowało nam plany. Zobaczcie sami. Dojechaliśmy do Poznania na Pyrkon. Paweł właśnie poszedł zwiedzać łazienkę, która jest o tam. I jadąc tutaj zakładaliśmy sobie, zagramy w Mario Karty, które ja specjalnie odbiorę na ten wyjazd. Ja zabrałem doka, Paweł zabrał ładowarkę, ja wziąłem konsolę z grą i mówimy sobie, za 140 zł na noc na pewno będzie telewizor, do którego to podepniemy. Oto on. Podobno Gierek układał tutaj Tetrisa na tym telewizorze, także dla nas też jest szansa. No niestety telewizor nie dał rady ogarnąć naszego Switcha, pograliśmy w trybie tabletop, ale mniejsza z tym. Ruszyliśmy następnego dnia na targi, bo byliśmy dosyć późno w piątek z Pawłem. No i na targach, słuchajcie, oniemiałem. Nie spodziewałem się tak dużej imprezy. Wydaje mi się, że jest to największa impreza tego typu w Polsce. Przynajmniej jest to największa taka, na jakiej byłem. Ogromne hale zajmowane przez wystawców, prelekcje udzielane praktycznie non-stop. W zasadzie nie sposób było wszystko ogarnąć jednego dnia i w zasadzie przez cały ten konwent nie dało się zwyczajnie zaliczyć ich wszystkich. That's what she said. To, co zdecydowanie bardzo rzuca się w oczy i zapada w pamięć, to klimat i atmosfera. Tam Pyrkon stał pod znakiem szczęścia i uśmiechu. Przechadzające się grupki, które miały transparenty Hug Me albo Free Hugs. Cosplayerzy, którzy uśmiechali się, bardzo chętnie pozowali do zdjęć, do materiałów wideo. To wszystko niesamowicie się zgrało w piękną całość i te 3 dni, które tam byłem, będę wspominał jeszcze bardzo, bardzo długo.
bo był to rewelacyjny wyjazd i Pyrkon zdecydowanie jest takim konwentem, na który trzeba się wybrać. Więc już teraz zaznaczcie sobie w waszych kalendarzach imprezę w przyszłym roku, bowiem organizatorzy zdążyli już podać to, kiedy odbędzie się następna edycja. Zgodnie z zapowiedzią organizatorów, następny Pyrkon odbędzie się od 18 do 20 maja 2018 roku. Także już teraz zaznaczcie sobie tę datę w kalendarzach, bo będziemy mogli się tam spotkać. Ja na pewno będę. Nie odpuszczę już takiej imprezy nigdy. Żeby uświadomić wam bardziej, jak duża jest to impreza, dowiedziałem się od organizatorów, ile osób odwiedziło w tym roku konwent. I ilość jest bardzo imponująca, bowiem 44 054 osoby postanowiły, podobnie jak ja, przyjechać do Poznania i zobaczyć, z czym to się je. To jest niesamowita liczba ludzi i nie wydaje mi się, żeby jakikolwiek inny konwent w Polsce przyciągnął taką masę. Wspominałem wam o liczbie stanowisk i liczbie wystawców. A tutaj udało mi się dowiedzieć, że były 283 stanowiska na terenie całych targów. No to już sami macie odpowiedź, ile tego jest tak naprawdę. 283 stanowiska. Wyobraźcie to sobie ustawione w jednej linii. Jeszcze dostałem jedną informację, która jest tajna przez poufna. Mianowicie jest to statystyka, ile nielegalnych ładowarek zostało odłączonych w halach noclegowych. I były ich miliony, było ich naprawdę dużo, więc pamiętajcie o tym w przyszłym roku. Pyrkon jest też dla mnie takim eventem, w którym właśnie można spotkać się ze znajomymi z całej Polski. To jest właśnie najpiękniejsze w tych momentach, że można spotkać znajomych, których się nie widziało od dawien dawna, poznać znajomych, z którymi macie kontakt tylko przez internet i to jest właśnie fantastyczne w takich eventach. A Pyrkon robi to bardzo, bardzo dobrze, bo gromadzi jeszcze większą rzeszę tych ludzi w jednym miejscu. Także jestem absolutnie oczarowany i jak tylko wróciłem z tego Pyrkonu, to cały czas go wspominałem i cały czas go będę wspominał. Fenomenalny festiwal i polecam wam bardzo wszystkim serdecznie, żebyście wybrali się w przyszłym roku. Pamiętajcie, 18 do 20 maja 2018 widzimy się tam w przyszłym roku w liczniejszym gronie. Jestem o tym przekonany. A może wy byliście w tym roku na Pyrkonie? Dajcie mi koniecznie znać w komentarzach, czy się wybraliście. Jestem bardzo ciekawy, dlaczego się nie widzieliśmy w takim razie. Jeśli materiał wam się podobał, pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzach, czy wybieracie się za rok, czy byliście w tym roku. Czekam na wasze opinie. Następny materiał już w środę o godzinie 17. I tutaj pytanie do was, drodzy widzowie. Co chcecie zobaczyć? Relacje z regat youtuberów? Czy może specjalny materiał top 10? Nie powiem wam, jakie top 10? Niech to będzie zagadka. Czekam na wasze komentarze, co chcecie zobaczyć. Zachęcam was już teraz bardzo serdecznie do subskrybowania kanału tutaj, a tutaj przygotowałem dla was dwa materiały, których może jeszcze nie znacie, ale które na pewno wam się bardzo spodobają. Dziękuję wam bardzo wszystkim serdecznie za oglądanie, kochani, i uszanowanie.